Sobota, piękny dzień, upał niesamowity, po prostu strasznie gorąco, zresztą tak jak i wczoraj było. Ja z Nelką na spacerze i trochę pochodzimy i lecę do domu, muszę wziąć rower i będę musiała podjechać do Lidla, bo wymyśliłam sobie, że dzisiaj zjem, mam ochotę na taką sałatę z nowalijek, rzodkiewka, pomidor, takie rzeczy. E, pomidor, ogórek, e, może szczypiorek, wszystko polane oliwą. Do tego jakiś kawałek mięsa albo, albo ryby. Nie wiem, zobaczę. E, w każdym razie, kurde, jest tak pięknie, że to jest naprawdę pogoda nad wodę. Chętnie bym sobie nad wodę poszła, nie mogę się opalać na razie z tymi nogami, zresztą mam trochę siniaków, niewiele, ale, ale mam trochę tych siniaków, więc te siniaki też się na pewno będą głupio opalać. Znaczy w sensie głupio, w sensie, że mi zostaną takie plamy białe, bo tak często jest. Ech, a poza tym muszę dzisiaj wyciągnąć książki o szkoleniu psów, bo nasza Nelka coś się zrobiła agresywna. Nie wiadomo dlaczego w ogóle. A do dzieci zawsze była agresywna. Jakoś za dziećmi nie przepada. Ale e, najgorsze jest to, że zrobiła się też do innych psów agresywna i e, no trochę to jest kłopot. No, kotów też nie lubi, no ale powiedzmy, że to taka psia przypadłość. Nie każdy pies lubi koty. E, natomiast właśnie do psów, do każdego psa, po prostu do każdego. Znaczy to, skrócić jej smycz, bo em, kobieta z dzieckiem szła. Więc, ale park jest ładny, dużo drzew, dużo zieleni i o dziwo jest pusto. Patrzę w prawo, w lewo, nic nie widzę, nikogo nie widzę. Tutaj, ałaj. Boże, jest pełno owadów. Zrobiło się bardzo ciepło i jest mnóstwo owadów. A tutaj jest nasz park. Aj, aj, aj. No mam w plecaku gimbala, ale mi się po prostu nie chce go wyciągać na tą chwilę. Płynie rzeczka.
Wczoraj byłam w Kauflandzie. Wczoraj byłam w Kauflandzie na zakupach i po prostu walczyłam sama ze sobą. Rzeka trochę brudna, bo po deszczu. Ale chodź, Nelka, nie kładziemy się. To leniuszek Nelka. Chodź, idziemy do domu. Gdzie my mieszkamy? Chodź, szybko idziemy zobaczyć, gdzie mieszkamy. Hop. No i to jest właśnie taka sprawa. Tam idzie pies, więc pewnie będzie akcja. Muszę ją wziąć na trochę krócej. Chodź, kochanie. Chodź. Podnosimy się. Hop. Hop do góry. Ślicznie. Chodź. Nelka. Dobra. Więc e, wczoraj pojechałam do Kauflandu i walczyłam sama ze sobą. E, i ze swoimi oczywiście e, nałogami, ciągo, ciągnotkami, ciągotkami. Ale fajny pies idzie. Muszę na chwilę zakończyć. Ach, no i oczywiście obwąchały się psy, po czym Nela zaatakowała tego psa. Boże. Nie wiem, nie wiem. Muszę poczytać, co trzeba z tym robić. W ogóle chcemy pójść do szkoły. Jak do Polski już zjedziemy, to chcemy z Nelką pójść do szkoły. Byliśmy tutaj w szkole e, z Nelą, ale Jezus, ja nie miałam czasu. Wiecznie z językiem na wierzchu biegałam e, do tej szkoły i, i tam w którymś momencie po prostu przestaliśmy chodzić. E, Boże, znowu idzie jakiś wielki pies, a tym razem Doberman. No, oby ta pani nie miała pomysłu go spuścić ze smyczy, bo czasami takie pomysły mają, ale może to nie... Oczywiście. Oczywiście, że go spuszcza ze smyczy. No nic. Miejmy nadzieję, że się nic nie wydarzy. Udało się. Pies nie był zainteresowany, ale Nela była. W każdym bądź razie e, s-, mamy zamiar, e, mamy zamiar pójść do szkoły z Nelką, e, jak już będziemy w Polsce. A teraz póki co muszę właśnie przeczytać, co zrobić, żeby, em, żeby Nela nie reagowała tak na, na te inne psy. Do tej pory naprawdę nie było problemu. Po ostatniej cieczce jej się tak stało, że, e, zrobiła się taka <laughs> właśnie niesympatyczna dla psów w stosunku do innych psów. Jest to kłopotliwe, bo nie ukrywam, jest to kłopotliwe. Em, trzeba być jednak czujnym. Najgorzej jest w takim czasie, jak wszyscy z psami na spacer wychodzą, czyli tak koło szóstej. No ja też tak wychodzę, jak przychodzę z pracy.
I wtedy naprawdę to mijanie się z psami jest jakaś gehenna, a jeszcze najgorzej jest, jak ludzie patrzą na Nelkę i o, taki śliczny piesek. Wszyscy myślą, że ona jest łagodna, a potem są rozczarowani i zaskoczeni, że Nela łagodna nie jest, ale ja ich ostrzegam, że ona jest agresywna. Dobra, nie będziemy więcej sapać. Idziemy w kierunku domu już i yy, będziemy jakoś żyć yy, przy tej sobocie. Yy, zrobię te zakupy. Zobaczę, co tam w domu do roboty jest. Wczoraj trochę zrobiłam, ale nie dokończyłam jeszcze z tym Kauflandem, więc byłam wczoraj w Kauflandzie i walczyłam ze swoimi pokusami. I sobie pomyślałam tak, a kupię sobie żelki po kryjomu, zanim przyjadę do domu, to sobie je zjem, nikt nie będzie widział. Ale potem sobie pomyślałam, Magda, kogo ty chcesz okłamać? Przecież okłamujesz samą siebie. Że to nie o to chodzi. No ale wychodząc z domu, pytam się Mariusza, czy zjemy loda. Mówi, będziesz kupowała dla siebie, kup dla mnie też. Więc poszłam, oglądałam te lody. Stwierdziłam, te lody droższe niż ta moja wędzona ryba. To raz. Dwa, nie mogłam się zdecydować jaki. Sobie myślę, Boże, tyle cukru. Ja się mam tak truć za takie pieniądze. I zrezygnowałam. Kupiłam Mariuszowi tylko paluszki i precelki. E, sobie nie kupiłam żadnej pokusy. Kupiłam tylko tą rybę wędzoną dla siebie, tak jak chciałam. I, no i przyszłam do domu i tak się zastanawiałam, co tu przekąsić, a tu prawie godzina dziesiąta wieczorem. I, e, i stwierdziłam, że idę spać. I po prostu poszłam spać. I tak się to skończyło. Jestem dumna dzisiaj z siebie. U nas zbliża się burza. Chmury, wiatr. Zdążyliśmy w ostatniej chwili w sumie do domu. To znaczy jeszcze nie pada, ale wygląda to tak, jak wygląda. No zobaczymy, miałam jeszcze do sklepu podjechać, ale no na razie się nie wybieram. W każdym razie u nas się zerwała burza. Teraz się troszeczkę uspokoiło, chociaż leje jak z cebra. Przedtem nie lało, ale za to wiało. Błyskawice są. Ja siedzę tutaj na balkonie i poluję na to, żeby nagrać błyskawice. I mam nadzieję, że mi się to uda, że, że, że będę miała takie szczęście i mi się uda. Na zwolnionym tempie nagrałam te błyskawice. Zobaczę, jak to wyszło, czy to widać. Ale siedzę dalej i się nie poddaję. I taki właśnie jest kadr po to, żebym nagrała te błyskawice. Plany się oczywiście pokrzyżowały.
Ze względu na tą pogodę. Więc nie pojechałam do sklepu. Byliśmy tylko krótko na mieście, ale no tam akurat nie kupiłam tego, co, e, kupić chciałam. E, no i co? No i chyba już nie pojadę. Chciałam jeszcze butelki oddać, bo mamy trochę butelek, więc spakowałam sobie, przygotowałam, ale wydaje mi się, że mi się to nie uda dzisiaj. Nie wiem, jak długo... A, pięknie. Jak długo zapowiadają, e, tą burzę. E, nie wiem, ale tak zacina, że aż mi tutaj pod dachem, e, zacina tym deszczem. No ale nieważne. Dobra, niech zacina. E, ja wczoraj byłam w Kauflandzie i kupiłam sobie takie kwiatki. Bardzo mi się spodobały kolory tych kwiatków i dlatego je wzięłam. Em, tych kwiatków już miałam kilka, e, przeróżnych kolorów, ale zawsze to był jakiś jeden kolor, a ten wydaje mi się bardzo ciekawy. Środek czerwony, naokoło żółte, a tutaj jest mieszanka żółto-różowe. Fajnie, fajnie to wygląda. Ten kwiat z Lidla bardzo mi się rozwinął w ciągu ostatniego tygodnia. Wszystkie pąki się rozwinęły po prostu. Bardzo, bardzo ładnie on wygląda. Jestem z niego zadowolona. Podoba mi się. On w ogóle miał być tutaj w tej doniczce, ale <laughs> tak mi szkoda tego bratka po prostu jest wyrzucić. On jest zjedzony przez mszycę, znaczy zjedzony, no zaatakowany przez mszycę i tutaj się z nim tak za wiele nic nie dzieje, nie wypuszczał już jakichś kwiatków. No ale trzymam go jeszcze, bo naprawdę tak mi się podobają kolory tego kwiatka. I tutaj ten pnący tak samo, jeszcze ma <laughs> jednego, jedynego kwiata. No i tak jest, ale widzę, że tutaj puszcza nowe pędy. Naprawdę nie wiem, ile lat go mam i on cały czas żyje. On koniecznie chce żyć. Ja mam nadzieję, że mu będzie bardzo dobrze u nas na działce. Wezmę go ze sobą. Te kwiaty, które kupiłam w Lidlu, też bardzo ładnie wyglądają. Też tutaj niektóre pąki się rozwinęły już, a niektóre przekwitły. Fajnie, fajnie to wygląda. Podoba mi się. Te kwiaty niestety nie widzę, żeby tutaj się coś działo. Mam nadzieję, że z tych pąków jakiś kwiat będzie. Tutaj niby też jakieś kwiaty. No zobaczymy. Mam nadzieję, że słońce tego nie upali. Mam taką nadzieję. Tutaj się faktycznie się tutaj coś powydarzało i są jakieś e, pąki. To by było fajnie. Natomiast margaretka bardzo dobrze się ma. Margaretka się ma bardzo dobrze, mimo że ja ją spisałam na straty i naprawdę myślałam, że ona nie przeżyła zimy, a ona się ma świetnie, nie?
Bardzo, chociaż widzę, że nowe, nowe pąki jej usychają. Na przykład tutaj dużo, dużo nowych pąków jej uschło. Może dlatego, że jest gorąco. Bardzo gorąco, ale to tylko dwa dni było gorąco. Co będzie w lecie? No i właśnie takiego mam pecha do tych kwiatów na tym balkonie, bo wydaje mi się, że one się tutaj po prostu gotują. Dlatego w tym roku nie mam za dużo. Przestało padać, to może ja jednak nie idę pod prysznic, tylko faktycznie wsiądę szybko na rower. Znaczy jeszcze trochę... O nie, nie wiem, czy to było widać, kurde. Ale było, to by było nagranie. Ale grzmi dalej. Ale takie błyskawice. To ja nie wiem, czy to już jest koniec burzy, czy, czy, to, czy to dopiero było takie, taki wstęp, że tak powiem, do burzy właściwej. Nie mam pojęcia zielonego. No, także nie, nie wiem, chyba tak będę siedziała i tak trzymała e, ten kadr, e, aż mi się nagra porządny piorun. Byleby nie we mnie strzelił. Ten był taki lipny. No nie wiem, muszę sprawdzić pogodę, czy to już jest koniec burzy. Chciałam otworzyć kanał po prostu. Eee, to było piękne. To było piękne. Wow. Ale grzmi. Wow, ja mam nadzieję, że to się wszystko dobrze nagrało. No, błyskawico przyjdź jeszcze. Jeszcze jedna błyskawico tylko przyjdź i um, ja już kończę. To chyba ja już pojadę do tego sklepu. Przestało padać, przestało błyskać, jest tylko trochę zachmurzone. Znaczy trochę bardzo, ale, ale wydaje mi się, że coraz dalej ta burza jest. Coraz, coraz cichsze te grzmoty. A tak mi się wydaje. Już nie ma piór. O! I był. Chwyciło? Kurde, jak trzymam aparat w tamtą stronę, to pioruny są z tej strony. I ja nie wiem, czy to widać, czy tego nie widać. Och, no nic, dobra. Ja kończę, to może jednak się nie będę wybierać na razie. Ja kończę i ja sobie sprawdzę, czy te pioruny widać. Jak nie, to będę tutaj siedziała dotąd, aż to nagram. Uzależnienie od cukru to jest jakiś dramat po prostu. Byłam teraz na zakupach w Lidlu. Oczywiście mam ochotę zjeść coś słodkiego. A jestem trochę głodna, ale przecież już jest za dziewięć dziewiąta wieczorem, no nie będę jadła. <laughs> Normalnie krążyłam tam i z powrotem po tych półkach, gdzie są <laughs> słodycze i sobie myślę, może jednak coś wezmę, mo, mo, może jednak, mo, może. Przecież wezmę, po prostu coś małego wezmę. Krówek szukałam, na szczęście krówek nie było, bo nawet na krówki mam ochotę, nie? Takie słodkie. No i, i nie wzięłam nic.
Słodkiego wzięłam tylko co mogę, więc wzięłam młodą kapustę, bo akurat była ostatnia, więc sobie zrobię szczypiorek, dwa awokado, cytrynę, ogórka i miks sałat, taką ciemną i jasną. Ona jest z korzeniem, wsadzę sobie ją do wody, trochę dłużej się utrzyma, kilka dni. Ech, ale jadę jeszcze do Kauflandu, bo tutaj nie było e, czego? E, tego, jak on się nazywa, co się daje do kapusty. Jak on się nazywa? Koperek. Nie było koperku, więc wezmę i koperek. Mrożonego nie było, więc pojadę za koperkiem do Kauflandu, bo mam czas. Do dziesiątej jest otwarty, może tam kupię i jutro sobie zrobię młodą kapustę i chyba do tego mięso mielone, może sznycle, a może takie po prostu mięso mielone, zwykłe, takie na patelni. Zobaczę. Zobaczę, co mi, co, co, jak, jak mi się tam będzie chciało. Ale z tymi słodyczami to naprawdę jest mega problem. To, to jest straszne, a najgorzej zauważyłam, że najgorzej jak jem truskawki na przykład, to szukam w tych, tych truskawkach słodyczy i po tych truskawkach mi się właśnie też chce jeść słodkiego. I doszłam do wniosku, że chyba zrezygnuję całkowicie z owoców. Mogę owoce leśne na tej diecie, bo mogę, ale chyba wydaje mi się, że na razie zrezygnuję całkowicie z owoców, bo to, to zupełnie nie ma sensu, nie? Żebym ja się męczyła, a chciałabym z tego cukru um, zrezygnować. Dobra, jadę do Kauflandu. Mam nadzieję, że moja silna wola będzie moją silną wolą po prostu i ona mnie nie opuści i nie kupię tam żelek ani, ani niczego innego, bo widziałam wczoraj były po promocji. <laughs> Ale mam nadzieję, że nie kupię.